Ewangelia Marka, rozdział 2.
I znowu po kilku dniach przyszedł do Kafarnaum i usłyszano, że jest w domu.
Ten dom to dom Szymona i Andrzeja. Marek spisywał swoją Ewangelię na podstawie tego, co słyszał od Szymona Piotra.
I zeszło się wielu, tak iż się i przed drzwiami już pomieścić nie mogli, a on głosił im słowo. I przyszli do niego, niosąc paralityka, a dźwigało go czterech. A gdy z powodu tłumu nie mogli do niego się zbliżyć, zdjęli dach nad miejscem, gdzie był, i przez otwór spuścili łoże, na którym leżał paralityk.
Ludzie, którzy przyszli z tym sparaliżowanym, nie mogli się dostać do Jezusa, bo nie mogli się przecisnąć przez tłum. Ale każdy dom żydowski miał jeszcze przy ścianie drzwi prowadzące bezpośrednio na dach. No i oni skorzystali z tych drzwi. Weszli na dach. Dachy były robione z trzciny lub z gałęzi połączonych gliną i położonych na belkach. Zdjęli ten dach i spuścili sparaliżowanego do Jezusa. To łoże, o którym tutaj jest mowa, to jest prawdopodobnie taka mata.
A Jezus, ujrzawszy wiarę ich, rzekł paralitykowi: Synu, odpuszczone są grzechy twoje.
Ci ludzie rzeczywiście musieli wierzyć, że Jezus uzdrowi sparaliżowanego, dlatego wykazali się taką wytrwałością i pomysłowością.
A byli tam niektórzy z uczonych w piśmie, ci siedzieli i rozważali w sercach swoich. Czemuż ten tak mówi? On bluźni. Któż może grzechy odpuszczać prócz jednego, Boga?
Ci uczeni w piśmie mogli pomyśleć, że Jezus jest prorokiem i mówi w imieniu Boga, ale oni od razu przyjęli najmniej korzystną dla Jezusa interpretację, że bluźni, że sam odpuszcza grzechy.
A Jezus zaraz poznał w duchu swoim, że tak myślał w sobie i rzekł im: Czemuż tak myślicie w sercach swoich? Cóż jest łatwiej, rzec paralitykowi: odpuszczone są ci grzechy, czy rzec: wstań, weź łoże swoje i chodź? Lecz abyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma moc odpuszczać grzechy na ziemi, rzekł paralitykowi: Tobie mówię, wstań, weź łoże swoje i idź do domu swego.
Jezus podjął to wyzwanie i skonfrontował swoich przeciwników z ich własnymi myślami i z faktami. Bo teraz już otwarcie stwierdził, że ma moc odpuszczać grzechy i potwierdził to, uzdrawiając sparaliżowanego. I do tego, żeby odpuścić grzechy, i do tego, żeby uzdrowić człowieka, potrzebna jest moc od Boga. Także ci ludzie zobaczyli, że Bóg przyznaje się do Jezusa.
I wstał i zaraz wziął łoże i wyszedł wobec wszystkich, tak iż się wszyscy zdumiewali i chwalili Boga i mówili: nigdyśmy nic podobnego nie widzieli.
To oczywiście zrobiło wielkie wrażenie na zebranych, a uczeni w piśmie mieli sporo do przemyślenia.
I wyszedł znów nad morze i wszystek lud przychodził do niego, a on ich nauczał. A gdy przechodził, ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego przy cle i rzekł mu: pójdź za mną. I wstał i poszedł za nim.
Poborcy podatkowi nigdzie nie są lubiani, a w tym czasie w Izraelu byli jeszcze sługami okupacyjnych władz rzymskich, więc tym bardziej byli uważani za odstępców, za zdrajców i za ludzi, którzy obcują z poganami, czyli nieczystych.
A kiedy potem siedział przy stole w domu jego, siedziało z Jezusem i jego uczniami wielu celników i grzeszników, bo wielu ich było, którzy chodzili za nim.
No nie tylko Lewi był zainteresowany Jezusem, ale wielu jeszcze innych z jego środowiska Jezus dał się zaprosić i ucztował z nimi, czyli dopuścił do bardzo wielkiej zażyłości.
A gdy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów widzieli, że je z grzesznikami i celnikami, rzekli do uczniów jego: czemu je z celnikami i grzesznikami? A Jezus, usłyszawszy to, rzekł im: nie potrzebują zdrowi lekarza, lecz ci, co się źle mają. Nie przyszedłem wzywać do upamiętania sprawiedliwych, lecz grzeszników.
Jezus wyjaśnił uczonym w piśmie, że inaczej patrzy na swoją służbę niż oni na swoją. Że nie tyle zależy mu na tym, żeby zachować czystość, ale na tym, żeby zyskać nowych sprawiedliwych. Zależy mu na tym, żeby ci, którzy rozumieją, że żyją w grzechu, mogli się z nim spotkać.
A uczniowie Jana i faryzeusze pościli. Oni też przyszli i powiedzieli do niego: czemuż uczniowie Jana i uczniowie faryzeuszów poszczą, a twoi uczniowie nie poszczą?
Według prawa mojżeszowego tylko dzień pojednania w święto Jom Kippur należało pościć, ale I faryzeusze i Jan wprowadzali inne posty, które miały zbliżyć ich do Boga.
I rzekł im Jezus: Czyż mogą goście weselni pościć, gdy z nimi jest oblubieniec? Dopóki mają z sobą oblubieńca, nie mogą pościć. Ale przyjdą dni, kiedy im zostanie zabrany oblubieniec, a wówczas owego dnia będą pościć.
Jezus pokazuje, że dla Jego uczniów jest w tej chwili szczególny czas, tak jak wesele jest szczególnym czasem, nikt na weselu nie pości, ale ucztuje i bawi się. Wesela żydowskie były długie, trwały nawet 7 dni, ale też przyjdą czasy, kiedy Jezus nie będzie z nimi i wówczas też ich formy wiary się zmienią.
Nikt nie przyszywa łaty z nowego sukna do starej szaty, bo inaczej łata obrywa nowe od starego i rozdarcie staje się większe. Nikt też nie wlewa młodego wina do starych bukłaków, bo inaczej wino rozsadzi bukłaki i wino i bukłaki zniszczeją. Lecz młode wino należy lać do nowych bukłaków.
Wiara potrzebuje formy i ponieważ to, co tworzy Jezus, jest nowe, to będą potrzebne nowe formy. Nie można przejmować tego, co było.
I stało się, że Jezus szedł w sabat przez zboża, a uczniowie Jego w drodze zaczęli rwać kłosy. Wtedy rzekli do Niego faryzeusze: Patrz, czemu czynią w sabat to, czego czynić nie wolno?
Faryzeusze zakwalifikowali to rwanie kłosów i jedzenie jako mielenie, czyli jako pracę, a pracować w sabat nie było wolno.
A on im rzekł: Czy nigdy nie czytaliście, co uczynił Dawid, kiedy był w potrzebie i był głodny, on i ci, którzy z nim byli? Jak wszedł do domu Bożego za Abiatara, arcykapłana, i jadł chleby pokładne, które wolno spożywać tylko kapłanom, a które dał również tym, którzy z nim byli?
Dawid był człowiekiem, którym Bóg sobie upodobał i kiedy był w potrzebie, to kapłani dali mu chleby, które tylko sami mogli jeść, a on nie tylko sam je jadł, ale też ci, którzy z nim byli.
Ponadto rzekł im: Sabat jest ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla sabatu. Tak więc Syn Człowieczy jest Panem również i sabatu.
Dał ogólną zasadę, że przepisy takie odnośnie kultu nie mogą być wartością samą w sobie i nazwał się Panem Sabatu, czyli Bogiem.
Uwielbiajcie Pana, ludzkich serc bijące dzwony. Padnij na kolana przed Nim ludu utrudzony. On osuszy twoje łzy, On ratunkiem będzie ci. U Jego stóp padnie wróg, bo Bóg niezwyciężony. Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości. Śpiewaj Panu ziemią, chwalcie wszystkie świata strony. Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości. Śpiewaj Panu ziemią, chwalcie wszystkie świata strony. Uwielbiajcie Pana, ludzkich serc bijące dzwony. Padnij na kolana przed Nim ludu utrudzony. On osuszy twoje łzy, On ratunkiem będzie ci. U Jego stóp padnie wróg, bo Bóg niezwyciężony. Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości. Śpiewaj Panu ziemią, chwalcie wszystkie świata strony. Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości. Śpiewaj Panu ziemią, chwalcie wszystkie świata strony.